Top cztery. Solo. Na H G masz chyba duo. Aj, nie, chyba solo jest na H G. Chill. Full body, full body sobie.
Dobra, no cicho, no proszę, ja wiem, co robię! Każdy solo jest.
No, tak. Top trzy.
Nie mogę ruszyć się, nie mogę chodzić. Czemu? Halo?
Masz laga, masz laga, no. Masz laga.
A, czemu?
Ej, chyba lag serwera jest w ogóle.
Dobra, jest.
Ja też mam laga.
Co jest?
Ej, co jest? Zajebiste te nowe serwery ogólnie. Top dwa! Buduj, buduj!
Cicho, zamknij mordę. Noż kurde, no nie gadaj mi tyle, no! Po co mi tyle gadasz? Ja ugram sobie wszystko spokojnie.
Ale co ja ci powiedziałem, że jest top dwa?
Tylko top dwa mi mów, a nie, że buduj, buduj, no spokojnie, ja dam radę.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Będziecie grifować.
Oni coś kombinują z Wizem chyba. Pociąg, o ja pierdolę.
Ja pier...
Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół.
Padłem od fall damage'u. Pieprzony pociąg, jak zawsze musimy w jakimś momencie zgrifować, ale żyjemy, żyjemy, żyjemy.
Pierdolę. Nie, nie pomyślałem o tym w ogóle.
Żyjemy, żyjemy, chill.
Ta, Belmeda.
Ja pierd... To się nazywa Kami Box Professional. O! Co jest w... Ej, co się stało w ogóle? Czemu był taki lag?
Dobra, deklasacja musi być przeciwników. Nie wiem. Dobra, spierdalaj. G G. No to po turnieju, no. Nie wiem. Kurwa, jakiś random mi się wpierdala full, nie?
Co? Powaliło was? Wy jesteście nienormalni?
O. Poleciał sobie trójką. On ma dasze, rozumiesz to? Zasejwowane. Nie!
O. Nie chcę mi się nad tego komentować. Fizz mi się nie używa. Bo mam pięćdziesiąt pingu.
Ja walę, pa co robi?
Ja walę.
Pa, padnie, co on robi?
Dead?
Nice?
Nie padnie.
Zobacz co robi Kazama.
Na mnie.
Zobacz, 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 zobacz.
Ja, ja nie żyję, ja nie żyję.
On się wypierdoli.
No tak.
Ja się tego nie przejąłem jeszcze.
Ja, ja przegrałem już.
Co?
Oni to przegrają.
Mówiłem ci, że nie żyję.
Ty, skąd wy macie takiego kombinezon?
Dobra, daj, <laughs> daj ready.
Epic partnerami.
Ty, ja też chcę. Który to skin? Ja kupię sobie T V dolce już, niech wam będzie.
Ale to nie da się kupić.
Nie da się, nie da się.
Dla To jest tylko dla tych, co wygrali ponad dziesięć tysięcy dolarów na turnieju.
Daj ready, Franio. Ready, Franie, ready.
Czekaj, majonez, ty masz earningsy?
No chłopie, ty myślisz, że z pierwszej łapanki ty skład dostałeś?
Ej, tu mamy tu skład, ale ja, wie...
ustaliliśmy.
ja wiedziałem, bo Jacob mnie lubi. Jacob mnie lubi.
no tak.
No jak kurwa grałeś? Nie, gramy do pięciu, chodź, jest trzy jeden.
O, ale mi się złapało.
Dobra, kurwa ci. No i znowu masz jeden H P. Jeszcze tutaj cztery jeden.
Nie mam sprinta znowu.
O, tak szybciej. Oj, chłop, jak ja nie... Dobra,
G G's, bro.
Trzym się kurwakami. Idź se Kazika napierdalaj.
Piknij, ziom.
Schodzę na dół. A to zajebiście. <laughs> Nie no.
Co? Ej, to nic ci nie da budować, ty, co jest?
A tam się nie da budować?
No nie mo- dlatego zginąłeś, ja tak samo jak ty, nie dało się budować, stary.
Może ci się cofnę? Otwórz sobie ściankę, jak zużyjesz mana. Musisz iść. Na ciebie ząb.
No nie wiem, no.
Co ty zrobiłeś?
No bo, bo nie wiem, nie widziałem tego zona. Nie widzę, jestem daltonistą.
Ja...
A, nie
no bo w strachu był.
O kurde.
O! Kasowany. Nice, jak, jak, jak klikam tego, jak klikam lewy. Uuu, uuu, uuu. O Boże. Nie mogę farmić, nie mogę farmić.
Robimy tak. I jak mamy skrzydła, to lecimy tak, nie?
Gdzie on jest?
No. A, e, pójdźcie na tego ziplina i zejdźcie tu.
Podniesiesz mnie? No nie komentujmy tego, po prostu mnie Dawid wypchnął. Nie komentujmy to.
Ja się wypchnąłem.
Nie, nie komentujmy tego, po prostu grajmy, grajmy.
Dobra, chodź,
To nie jest, to nie jest gra pod wygraną, to jest po prostu...
Świetnie, świetnie.
To jest po prostu, no to nie, no bo my patrzymy na skrzydła, dobra, to, to jest ta gra.
no, dobrze, Szybko, szybko, dobrze,
Tak, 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 tak. To jest, to po double reza to trenujemy, dobra.
No,
Tak, tak, po double reza, po double reza.
Super.
Was pojebało chyba!
Jestem, chilluję.
A we mnie się chłop wbija, we mnie się chłop wbija. Już się we mnie wbijają.
Przerwę, przerwę, przerwałem im. Na mnie! Kolejny! Kolejny, kolejny, kolejny!
A widzę.
Nie, dobijaj! O. Kordus kolejny duży do boksa wpierdala.
Nie miałem ammo, jeden H P. Ja pitole bym go zabił, jeden H P.
Aha, fajnie.
Chodź szybko tu, kroj, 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 kroj i szybko tu, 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 tu. Szybko patrz, teraz tu. Chodź, wklejamy się, chodź, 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 chodź. Cofa. Nie chcę mi się, jestem wnerwiony. Zamknij mordę! Bo mnie wnerwiałeś, bo mnie wnerwiałeś. I tak było dobrze, top dziewięć, a ty co, a ty nic.
Ale chłopie!
Nie, bo nie słuchałeś się, wiedziałem, wiedziałem, że nie przyjdziesz.
Nie mam pompy tylko. Right. Nie wiem.
Dostałem.
Drugi jest na górze.
No, on mnie zabija, dostaje tu taka. Mam dwieście A P i dostaję tu taka. O Boże, on ma sześćdziesiąt A P i on wychodzi na rejfpika.
Chodź, biegniemy, biegniemy. W linii fortu. I mantel tu.
A, dawaj. O kurwa. Ja, ja jestem dead. Drugi team.
O kurde.
Ja mu dałem ze sto damage'a tylko, nie? Ja, ja chłopa nie mogłem trafić.
Ale tam skoczyłeś.
Ta. Myślałem, że wskakujemy, nie?
Nie, właśnie.
Tak padają chłopy.
Mogę powiedzieć.
No ja jeden strzał trafiłem w chłopa dosłownie. Na, na cztery.